Jesteśmy bardzo zadowoleni z pierwszej edycji, gdyż nawiązaliśmy współpracę z jednym ze studentów, który był u nas zatrudniony w Biurze Finansowania Handlu w Santanderze na staż. Chcemy zainteresować młode pokolenie studentów pracą w bankowości poprzez pokazanie tej praktycznej, a nie teoretycznej strony.
Akademia KUKE to okazja dla studentów, aby poznali świat finansów z perspektywy praktycznej i również okazja do tego, aby poznali nas jako organizację, dowiedzieli się, co jest dla nas ważne, jakimi wartościami się kierujemy i co mogliby znaleźć w naszych murach. To również szansa, żeby dowiedzieli się o tym, jakie staże czekają dla nich.
Bardzo się cieszymy, że już drugi raz możemy razem z KUKE organizować te warsztaty. W tym roku staraliśmy się jeszcze bardziej postawić na praktyczną formę wydarzenia, więcej warsztatów, więcej pracy w grupach. Wydaje nam się, że studentom bardzo się to podoba. Mamy nadzieję, że to zainteresuje ich tematyką finansowania handlu i kiedyś w przyszłości spotkamy się wspólnie przy finansowaniu transakcji.
Na tych spotkaniach studenci mają możliwość pogłębienia swojej wiedzy, sprawdzenia się w trudnych, ekstremalnych sytuacjach, z którymi mamy do czynienia w trakcie prowadzenia biznesu w świecie finansów. To miejsce, gdzie studenci mogą pogłębić swoją wiedzę na temat trade finance'u, eksportu.
Warsztaty Trade Finance KUKE to świetna sprawa dla każdego studenta. Dzięki temu mogą zobaczyć, jak wygląda prawdziwy biznes, o którym do tej pory czytali tylko w książkach. A oprócz tego mogą poznać świetnych ludzi, którzy ten biznes faktycznie tworzą, a nie tylko o nim opowiadają. Także polecam wszystkim adeptom, nie tylko ekonomii.